Pani Aniu, można prosić tam włączenie? Dorotka. Panie Krzysiu, można? Dobra, jest jedenasta. No nie, nie, nie. Panie Robercie, dobra. Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady trzynastej sesji Rady Gminy Ciechocin. Witam serdecznie Panie i Panów Radnych, witam serdecznie Pana Wójta, dyrektorów oraz kierowników jednostek organizacyjnych. Witam również sołtysów.
Proszę Państwa, przechodzimy do porządku obrad. W punkcie pierwszym otwarcie, powitanie, stwierdzenie kworum. W dniu dzisiejszym obecnych jest jedenastu radnych. Przechodzimy do punktu drugiego. Czy są jakieś wnioski w sprawie zmiany porządku obrad? Jeżeli nie ma, proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Kto jest z Państwa za podjęciem aktualnego zmiany obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowanie zostało przyjęte jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy. Czy są Państwo radni za tym, żeby przyjąć protokoły bez czytania? Proszę Państwa, kto jest z Państwa za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, zostało przyjęte jednogłośnie. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu czwartego. Pytania radnych i osób zaproszonych. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Panie Wójcie, Pani Przewodnicząca, mam pytanie do y, pana mecenasa. Ja chciałam się zapytać y, y, pana mecenasa, żeby pan nam wytłumaczył, w jaki sposób mają być odczytywane wyniki głosowania na sesji. Mamy nagrywane, jest nie, ta, nie tajne, tylko jawne. I w ostatni, na ostatniej sesji pani przewodnicząca bodajże źle odczytała wyniki głosowania w sprawie podatku rolnego o podwyżce i w sprawie podatku od nieruchomości i nie wiem, wytłumacz.
Znaczy mamy, mamy pełną dokumentację, także do tego służą właśnie uwagi do protokołu. W każdym czasie, jeżeli w protokole znajdzie się wadliwe rozstrzygnięcie głosowania, to należy uruchomić procedurę sprostowania protokołu w oparciu o dostępne dowody.
Yy, po prostu, mhm.
No tutaj mamy dowody jednoznaczne w postaci nagrania.
Nie wiem, pytania, pytania, a pan mi od razu odpowiada, tak?
Nagrania.
To tak. Aha. Nie.
O!
<laughs> Ja myślałam, że najpierw zadaję pytania, a później w dalszej części pan odpowie.
Pytałem.
Nie, nie. No bo w taki sposób to było, że na przykład pani przewodnicząca było, na przykład jedenaście osób było za, przeciw było zero i cztery osoby się wstrzymały. Pani przewodnicząca odczytała, że została uchwała przyjęta. Czy to w ten sposób, czy po prostu ile osób powinno być to odczytane? To jest tak na przyszłość.
Znaczy w protokole powinno się znajdować.
W protokole, ale jak... Yy...
Przy samym odczytaniu, jeżeli jest sporządzany niezależny protokół, to pani przewodnicząca stwierdziła fakt, że uchwała została przyjęta.
Mhm. Przyjęta. Nie musi, nie musi, nie musi czytać, że tyle i tyle osób.
No, nic by się nie stało, gdyby, gdyby protokół przedstawiała, ale no protokół musi zawierać tego typu rozstrzygnięcie.
Mm. Aha, okej, dobra, dziękuję bardzo. Okej, dobra, mhm, okej. Dobra, dziękuję.
Jeszcze jeżeli coś?
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę Państwa. Dobrze, ja bym chciała tutaj poprosić panią dyrektor biblioteki, panią Anetę Suglecką, o parę tutaj słów dotyczących projektu.
Dzień dobry, dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, korzystając z tej okazji, że na sesji są obecni reprezentanci każdego sołectwa, chciałam poinformować, a też pochwalić się, że dzięki przychylności pana wójta, a także dużego zaangażowania pana Wojciecha Adamiaka, nasza biblioteka otrzymała grant w wysokości piętnastu tysięcy złotych. Grant będzie przeznaczony na organizację ferii zimowych w świetlicach wiejskich, a co za tym idzie, każda świetlica zostanie wyposażona w sprzęt sportowy, a to będą stoły do tenisa stoło, do gry w tenisa stołowego oraz zestaw gier rekreacyjnych dla dzieci. Myślę, że to będzie dobry punkt, dobry plus dla każdej ze świetlic, ponieważ one są takimi centrami życia kulturalnego w naszych wioskach, a dodatkowa taka atrakcja jak sprzęt sportowy będzie takim bonusem i plusem. Myślę, że to będzie dobra, dobra inicjatywa, do, do, dobra rzecz. A o szczegółach będziemy jeszcze rozmawiać w styczniu. Wtedy będzie zakupywany sprzęt sportowy i będzie przekazywany do naszych świetlic. To na razie tyle tak odnośnie informacji, żebyście Państwo wiedzieli, jak, jak wygląda taka, ten grant, jak, jaka to jest kwota i na co zostanie przeznaczony. Myślę, że to będzie no, dobry plus dla naszych świetlic. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy pani dyrektor biblioteki i naszemu radnemu powiatowemu, panu Wojtkowi Adamiakowi, za wspólne zaangażowanie na rzecz oczywiście naszej tutaj gminy. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego. Bardzo proszę o informację pana wójta o realizacji uchwał Rady Gminy.
Panie, pan, panie panowie radni, Szanowni Państwo, uchwały podjęte podczas ostatniej sesji realizowane są zgodnie z terminem ich wejścia w życie oraz zostały opublikowane w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Następnie informacja z prac między sesjami. W dniu piątego grudnia odbyły się spotkania z dyrektorami szkół, właściwie z paniami dyrektorkami, z brokerem ubezpieczeniowym. W dniu szóstego grudnia odbyło się spotkanie z przedstawicielem Wielkopolskiej Akademii Nauk i Rozwoju w Poznaniu w sprawie pozyskania dofinansowania ze środków Unii Europejskiej na utworzenie dodatkowych miejsc przedszkolnych oraz przyszłości domu seniora w gminie Ciechocin. W dniu ósmego grudnia w zespole szkół w Czernikowie odbyła się trzydziesta trzecia wystawa gołębi rasowych i drobiu ozdobnego. Organizatorem wydarzenia było Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Rasowych w Toruniu. W wystawie tej wzięli udział przedstawiciele naszej gminy. W dniu dziesiątego grudnia odbyło się spotkanie z przedstawicielami firmy Konsultacje Energetyczne Kamiński-Kraśniewski w sprawie optymalizacji kosztów energii elektrycznej.
Uczestniczyłem również w posiedzeniu Komisji do Spraw Budżetu i Finansów Rady Gminy Ciechocin, w posiedzeniu Rady Stowarzyszenia L G D Dolina Drwęcy w Golubiu Dobrzyniu. W dniu jedenastego grudnia uczestniczyłem w posiedzeniu Komisji Oświaty i Sportu. dwunastego grudnia odbyło się spotkanie w sprawie zmian w obszarze chronionego krajobrazu Dolina Drwęcy. W dniu czternastego grudnia wspólnie z, z wiceprzewodniczącym panem Karolem Majewskim i panem radnym Andrzejem Stawskim uczestniczyliśmy w spotkaniu opłatkowym Zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Ciechocinie oraz w spotkaniu wigilijnym Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu. Spotkanie odbyło się we, w Wąbrzeźnie. Następnie sprawy bieżące z zakresu oświaty. W minionym tygodniu w szkołach z terenu gminy Ciechocin odbyło się oficjalne przekazanie nowoczesnego sprzętu multimedialnego zakupionego w ramach projektu Wspólnie do... Znaczy szkoły wzbogaciły się w laptopy z oprogramowaniem dla uczniów, laptopy z oprogramowaniem dla nauczycieli, drukarki, kserokopiarki, tablice interaktywne wraz z projektem, głośnikami i oprogramowaniem. Gmina Ciechocin wraz z Wiejskim Stowarzyszeniem Edukacyjno-Kulturalnym Trio z siedzibą w Mlewie realizuje projekt Wspólnie do sukcesu – Edukacja szans na, szansą na sukces. W ramach części Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego. Jest on skierowany dla uczniów klas jeden trzy szkół podstawowych. Wysokość dofinansowania szkół naszej gminy wynosi dwieście trzydzieści siedem tysięcy pięćset pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Wkład własny gminy Ciechocin związany jest tylko z udostępnieniem sal lekcyjnych. Następnie proszę o sprawozdanie referat techniczny.
Szanowni Państwo, informacja referatu technicznego w zakresie przeprowadzonych działań. W związku z siecią wodociągową przeprowadzono naprawę pompy głębinowej na stacji uzdatniania wody w Nowej Wsi. Przeprowadzono prace konserwacyjne i prowadzone są prace techniczne na rurociągach, które są tam zlokalizowane. Na bieżąco są wyłączane z obiegu odcinki i są czyszczące, czyszczone, konserwowane. Usuwane są na bieżąco awarie przyłączy sieci wodociągowych. Ostatnio takie miejsce miało to w Ciechocinie, w Świętosławiu.
W zakresie gospodarki ściekowej prowadzona jest bieżąca kontrola sieci kanalizacyjnej. Przeprowadzone są prace konserwacyjne urządzeń zlokalizowanych na oczyszczalni ścieków oraz przepompowni. Dzisiaj również mieliśmy awarię tutaj sieci kanalizacyjnej w Elgiszewie i przepompowni. W zakresie infrastruktury drogowej prowadzone jest równanie dróg przy użyciu naszej łyżki ciągnikowej, ponieważ jak wiemy, równiarka nasza wysiadła całkowicie. Prowadzone są prace w zakresie tutaj uzupełniania ubytków dróg gruntowych. Prowadzone jest również w ostatnim czasie prowadzone są prace polegające na przygotowaniu już mieszanki piaskowo, piasku i soli na sezon zimowy, żebyśmy mieli przygotowany ten materiał również w tych miejscach newralgicznych, gdzie są jakieś górki, zakręty, rozdysponowano i, i zrobiono takie kopce z właśnie z tej mieszanki gotowej do użycia. Gdyby potrzeba była, to można sobie tam posypać. Jest to co roku robione, w tym roku też. Zakończono montaż barierek na przepuście w Ciechocinie, tutaj na Jesionce. Wykonano ogrodzenie placu, tutaj gdzie składujemy ten materiał do posypywania dróg w miejscowości Elgiszewo, ponieważ tam ostatnio mamy niechciane rzeczy zwożone przez nieustalonych sprawców. Dokonaliśmy tego ogrodzenia, aby tam nie wnosić jakichś resztek mebli, bo to nie jest PSZOK, aby tam wywozić jakieś odpady po remontach, tylko to jest takie miejsce, gdzie mamy tam plac na składowanie materiałów, a co niektórzy mieszkańcy i niemieszkańcy sobie zrobili tam składowisko. Prowadzone są prace porządkowe na terenach zielonych. Również zakończono pracę tutaj na tym rowie, który odprowadzał wody popłuczne z stacji uzdatniania wody. Ułożono dzisiaj już tam przejazd, który był rozebrany, aby ta woda mogła spłynąć z tych terenów wyżej tam ostatnio zalewanych. Na bieżąco już ta woda sobie tak odpływa. Myślę, że jeszcze w okresie wiosennym również tam będziemy prowadzić, gdy już ta woda zejdzie do takiego momentu, że możemy wyczyścić te koryto, które odprowadza. I to są mniej więcej wszystkie prace, które prowadzimy tutaj.
Dziękujemy.
Jeśli chodzi o prace, które tutaj zostały wykonane w ramach referatu inwestycji i rozwoju ochrony środowiska, takimi godnymi uwagi jest to, że drugiego grudnia już oficjalnie podpisaliśmy umowy z wykonawcami na przebudowę drogi w Piotrkowie oraz w Mniszewach.
Dostaliśmy informację, że nasz wniosek na adaptację budynku szkoły podstawowej na potrzeby funkcjonowania oddziałów przedszkolnych przeszedł pozytywnie ocenę formalną w Urzędzie Marszałkowskim i został wybrany do dofinansowania. Czekamy na dalsze informacje w celu uzupełnienia dokumentacji i podpisania umowy. Dokonano czyszczenia też, odgrzybienia, klimatyzacji w świetlicach naszych tutaj wiejskich w Miliszewach, w Kujawach, w Nowej Wsi, w Miliszewie oraz w Ciechocinie. Złożyliśmy również wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na zbiórkę odpadów z folii rolniczej, siatki i sznurka. Wnioski trzeba było złożyć do dwudziestego grudnia. Będziemy teraz czekać na dalsze instrukcje, informacje, czy ten wniosek dostanie dofinansowanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania? Proszę, panie kierowniku.
Tutaj w kwestii dróg rozpoczęły się prace, jak tutaj Państwo zauważyliście, na drodze w miejscowości Miliszewy. Firma, która właśnie realizuje to zadanie, w tym roku położyła podbudowę i tak zostanie przez ten okres zimowy, aby to się zajeździło. To, co ma tam już ubić się, to się ubije. Na wiosnę będzie tutaj jeszcze raz przysłana ekipa, która wyrówna i ułoży tą warstwę już taką bitumiczną. W przyszłym tygodniu też roz, będą rozpoczęte prace na drodze w Piotrkowie. Tam firma geodezyjna wejdzie i będzie wytyczała z wstępnych ustaleń. Też na wiosnę firma w szybkim tempie ma to wykonać.
Dziękuję. Proszę pana wójta jeszcze o zabranie głosu.
Nawiązując do tych folii jeszcze, na dzień dzisiejszy mamy jak gdyby takie niepełne dofinansowanie z tego powodu, że firma, która by odbierała, ona chce za tonę osiemset chyba trzydzieści sześć złotych, osiemset sześćdziesiąt złotych, a my dostajemy tylko pięćset. Także zobaczymy, poczekamy na, na dalszy rozwój. Jak już jestem przy głosie, to chciałem powiedzieć, że mam taką prośbę. W związku z nadchodzącymi świętami w naszych domach trwa tak zwane wielkie sprzątanie. I tutaj mam prośbę do naszych niektórych mieszkańców, aby nie wrzucać do kanalizacji ścierek, mopów, ponieważ występują zatkania w kanalizacjach. I tutaj y, tylko dzisiaj od rana zatkane są dwie pompy i jeden przewód kanalizacyjny. Na naprawę niepotrzebnie wyna-, wyna-, wydajemy nasze pieniądze i bardzo proszę mieszkańców o rozwagę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwał w sprawach. W punkcie pierwszym ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Ciechocin na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Proszę Państwa, odczytuję treść uchwały. Uchwała Rady Gminy Ciechocin z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Ciechocin na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty. Na podstawie artykułu siódmego ustęp pierwszy punkt dziesiąty artykułu osiemnasty ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym określa się średnią cenę jednostki paliwa z podziałem na jego rodzaje w gminie Ciechocin na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty w następującej wysokości. W punkcie pierwszym paliwa płynne etylina dziewięćdziesiąt pięć, pięć złotych jeden grosz. W punkcie B olej napędowy pięć złotych i dwa grosze. W punkcie drugim paliwa gazowe L P G, gaz dwa przecinek dwadzieścia pięć złotych. W paragrafie drugim ustalona średnia cena jednostki paliwa obowiązuje do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W paragrafie trzecim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ciechocin. W paragrafie czwartym uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Proszę, czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest z Państwa za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za podjęciem uchwały było jedenastu radnych. Dziękuję. Przechodzimy do następnej uchwały. Uchwała Rady Gminy w sprawie przekazania do zaopiniowania organowi regulacyjnemu projektu regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Ciechocin na podstawie artykułu siódmego ustęp jeden punkt trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym przyjmuje się projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Ciechocin, zwanym dalej projektem, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. W punkcie drugim projekt przekazuje się do zaopiniowania dyrektorowi Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gdańsku Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. W punkt, paragrafie trzecim wykonanie uchwały powierza się gminie Ciech-, wójtowi gminie Ciechocin i w paragrafie czwartym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę, czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały?
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest z Państwa za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za podjęciem uchwały zagłosowało jedenastu radnych za. Przechodzimy do następnej uchwały. Uchwała Rady Gminy Ciechocin z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniająca uchwałę Rady Gminy w sprawie budżetu Gminy Ciechocin na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty dziewiąty litera C i D punkt dziesiąty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym w uchwale numer cztery łamane na dwadzieścia cztery łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Ciechocin z dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie budżetu Gminy Ciechocin na dwa tysiące dziewiętnasty rok zmienionej wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetu w kwocie siedemnastu tysięcy stu sześćdziesięciu pięciu złotych pięćdziesięciu groszy. W paragrafie pierwszym uchwały otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok w wysokości dwudziestu jeden milionów sześćdziesięciu pięciu tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu dziewięciu złotych dziewięćdziesięciu jeden groszy, z tego dochody bieżące w kwocie dziewiętnastu milionów trzystu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy osiemset trzydziestu sześciu złotych pięćdziesięciu siedmiu groszy, dochody majątkowe w kwocie miliona złotych sześciuset siedemdziesięciu trzech tysięcy dziewięciuset trzydziestu trzech złotych i trzydziestu czterech groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden. Zwiększa się wydatki bieżące w kwocie siedemnastu tysięcy stu sześćdziesięciu siedmiu, stu, przepraszam, stu sześćdziesięciu pięciu złotych i pięćdziesięciu groszy. W paragrafie drugim uchwała otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę wydatków budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok w wysokości dwudziestu milionów sześciuset trzydziestu jeden złotych pięciuset dziewięćdziesięciu trzech złotych i siedemnastu groszy, z tego wydatki bieżące w kwocie osiemnastu milionów osiemset siedemdziesięciu czterech tysięcy czterystu jeden złotych osiemdziesięciu czterech groszy, wydatki majątkowe w kwocie miliona złotych siedmiuset pięćdziesięciu siedmiu tysięcy i stu dziewięćdziesięciu jeden złotych trzydziestu trzech groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa. Określa się zadania majątkowe w dwa tysiące dziewiętnastym roku zgodnie z załącznikiem numer trzy. Wprowadza się zmiany w załączniku numer jeden i dwa określone w załącznikach do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Proszę Państwa, czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały?
Dziękuję, nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest z Państwa za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za podjęciem uchwały głosowało jedenastu radnych. Przechodzimy w takim razie do punktu ósmego. Korespondencja do Rady Gminy nie wpłynęła. Odpowiedzi pytania radnych, osób zaproszonych. Tu już pani radna uzyskała odpowiedź? Pani radna uzyskała? Dziękuję. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Wnioski oświadczenia radnych osób zaproszonych nie ma. W każdym razie ja bym jeszcze, drodzy Państwo, chciałabym coś odczytać. Drodzy Państwo, pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie do udziału w obradach sesji Rady Gminy Ciechocin, jednakże ze względu na obowiązki służbowe nie mogę osobiście w niej uczestniczyć. Szanowni Państwo, w imieniu własnym oraz władz samorządu powiatu golubsko-dobrzyńskiego pragnę złożyć Państwu oraz wszystkim mieszkańcom gminy Ciechocin najserdeczniejsze życzenia z okazji, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Życzę Państwu ciepła przy rodzinnym stole, uśmiechu, zdrowia i wiary w lepsze jutro. Szanowni radni, proszę przyjąć również życzenia wszelkiej pomyślności oraz satysfakcji spełnionych obowiązków w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Z wyrazami szacunku starosta golubsko-dobrzyński, pan Franciszek Gutowski. Drodzy Państwo, ja również z racji tak, y, takiego czasu, który nas teraz y, no, ogarnia, są to święta Bożego Narodzenia pełne ciepła, radości, y, również nostalgii. Życzyłabym przede wszystkim Państwu, jak i również sobie i naszym mieszkańcom spokoju, zdrowia w te święta i obyśmy, że tak powiem, z nową nadzieją, z nową radością weszli w nowy rok. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję również, zamykam obrady sesji, se, Rady Sesji Gminy. Dziękuję.
A jeżeli się nie, nie spotkamy w tym, w tym roku, prawdopodobnie już nie będzie sesji, więc szczęśliwego nowego roku następnego. Dziękuję bardzo.